No dobra, to kontynuujemy tą misję. Co tu, Maniurko, wymyślisz? Mmm, ale fajna pupcia. Nie, no dobra, żartuję.
You'll have to put those spotlights out of commission if I'm going to sneak inside.
Mm, ale cycuszki, okej.
James, if there's a generator or control box nearby for those spotlights, maybe we can switch them off for a second.
A. Mm, wyłącz reflektory. Tylko jak?
I'm going to need a distraction in order to sneak inside.
Może tu gdzieś. Żeby mnie coś tu nie złapało. O, gdzie po ścianach chodzisz? Jak Spider-Man! Spider-Bond. Nie, to nie te czasy. O, jakie jest przejście, to coś musi... O, o. O, coś tu widzę. To nie działa. To nie działa. Tego szkoda. Dobra, może coś tu znajdę. Tam nie bardzo. O, jest kłódka, dobra. Kłódko, kłódko. No kurde. To rozumiem. Reflektory systemu bezpieczeństwa wyłączone. No biegaj, rzecz Bondzie, coś taki wolny. W garniaku biegasz czy co? No, co teraz?
Okay, James, that did it. I'm making my move.
Myślałem, że w pantoflach przebiegłaś.
James, don't follow me, or we'll be detected for sure.
Aha, no dobra, to nie idę za tobą. To kombinuj tam coś. Ja sobie tu opierdzielę hamburgera. Aha, jeszcze się wysikam.
I hear a guard coming right now.
Co? Teraz jak sikam... Dobra. <laughs> Żarty sobie robię. O, jakiś fagas widzę wyszedł. Mhm.
Heinrich, check that spotlight generator again. Uh, generator is probably just out of fuel again.
Oho. Widzę, że on tu gdzieś idzie, to się trzeba schować. Pokaż, pokaż, pokaż się. A zrobię ci niespodziankę. Popieszczę cię prądem. Nikt mnie nie będzie widział? Jesteś już, czy cię nie ma? Hmm. Halo. O, jest, dobra. Poczekamy, aż mi tu wyskoczy.
See why I always have to check On this old rat trap.
Shut the fuck up. Gdzie on poszedł? Hmm. To gdzieś tu będzie pewnie. No. Gdzieś jest. Tu, aha. Dzień dobry. Zdążył mnie jeszcze ciachnąć. Coś zebrałem. Przepustkę, dobra. To czu, czuję, że tutaj mam, muszę iść. Hop. Ha, Control Tower Administration. Proste. Dun, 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 dun.
James, be careful. I haven't deactivated the cameras just yet.
Uuu.
Keep an eye open.
Siema. Po dupce, po dupce. Co, piłeś coś? O kurna, ale go wcięło. Uh-uh. Dobra, sejwa sobie sobie. Nie ma co ryzykować. Co ta kamera coś nie bardzo. Co my tu mamy? No, gdzież? To ja się może tak przemieszczeniami prze przemieszczę. Nic ciekawego tu nie ma. Ale macie stare komputery. Uuu, schowek. Dobra, olać połowę. Kamera. Skrótem. Dobra, na górę idę. Czysto? To save. Profilaktycznie. O, jest, dobra. Jest ktoś? Uhu. Halo. O, jest chyba ktoś. Siema. O kurna. Skubany by mnie trafił. Jeszcze ktoś? O właśnie, gdzie była ta latarka? Znaczy no. No kto widzę. Ha, siema. O, przepustka. Kamizelka, to lubię. To co, to chyba na dół teraz mankniemy. O, kamera! Otwieraj się! Zamykaj się! Sejwuj się! Ileż tam trzeba iść do góry?
Bum, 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 bum. Drzwi. Co za drzwiami? Uuu. Dzień dobry. Ładne widoki, co? Dobra, bez takich numerów. No, jeszcze jeden. O, jak ty strzelasz, to trzeba trafiać. Dobra, nikogo nie ma dalej.
Just a minute, James.
Co ja robię?
Done. Cameras are offline. You're good to go.
Any word from Rook?
Mhm. Dobra, ogień. Co teraz? Zniszcz konsolę. Nie ma sprawy. Dobra, już ogień to ogień. O, snajpera. No, zbierasz ją. A, film będzie, pewnie. No, widzę, że ostro.
James, I've been spotted. I'll need to make a run for it.
O, to teraz to się pobawię. No, dobra, piękny snajper. A, idę na ten galeryjkę, czy jak tam zwać. Gdzie ona jest? Dobra, montujemy każdego. No. What the fuck? Już nie trafię? Coś do mnie też trafia, strzelało. Uuu. Dobrze. To jest ona czy ona? Dobra. Kurde, naboje mi się kończą.
I'm making a break for it, James.
Wyjazd.
Full of fuel, James. Be careful. James, I need help here.
Dobrze, dobrze, strzelam. Gdzie jesteś? Tu jesteś. A widzisz, oni są głupi, więc powinno nam się udać. Bum. Czemu to im nic nie robi? Ten jakiś zawieszony, nie. Dobra, przeładuję sobie szybko. Gdzie ona znowu mi znikła?
I'm almost to the fence now. Keep an eye on me.
Stop it. No biegaj, że nie ma nikogo. No, o jest dopiero. Cienkie bolki. Ja strzelam do Bonda. Strzelam do ludzi.
Okay, I'm making a run for it.
O.
James, take out those bars already, will you?
A, barierka. Nie przeszkadzaj.
Już koniec? Dobra, chyba wszystko. Określ stan samolotu zapasowym w hangarze. Dobra, to spadamy stąd, tak? Save! I śmigam dalej. Jeszcze sobie przytnę to przy okazji. Dobra, to ja dalej. To co? No na sam dół chyba, tak? Spluwa się przyda. Może wreszcie postrzelam do kogoś. Tak normalnie. No kurna, ileż tych schodów do jasnej anielki. Aż. O, kolego, nie strasz mnie. Co mi tu zasadzkę szmaciarze zrobiły. Już zniknął szybko. Da się tu przejść, wejść? Hmm, dobra, tylko teraz jestem zagubiony, gdzie mam iść? Są jakieś znowu jakieś schody? Kurda, zawał bym dostał przez typa. Dobra, to chyba się wracać muszę. Cie. Ale cela to też mam dobrego. Ty, no już nie udawaj. Już nie udawaj, że bolało. Ty, bo jak cię... Ty, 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 ty. Fuck. Naboje się skończyły. Znaczy w magazynku oczywiście. Tam jeszcze ktoś jest? Nie ma chyba. Amo, amo. Kurde, nie wiem, czy dobrze idę. Dobra, jest typ, to znaczy, że w dobrą stronę śmigam. Dobra, przeładuję w razie czego. Tak już widzę, koniec było. Uuu! Dobra, to tu jest wyjście, pamiętam. Otwierać, otwierać i sejwować. Ale to raz się otwieraj. Mm. Tu było czysto w miarę. Czemu nie dam rady wyjść? Za dziadostwo. Dobra, to ja tu idę w takim razie. Tam nie ma chyba po co. Niknął, o, mam. Amunicja. Nie wiem, czy ja w dobrą stronę w ogóle idę. Spróbujmy.
I'm sure Drake knows we're here by now. We have to get out of here.
Dobra, mało cię słyszę. Tu już widzę, że nie wyjdę. Tu jest chyba wejście do hangaru. Przynajmniej tak mi się wydaje. Siema, hangarowcu. No, nie bój się, to tylko śmierć. <laughs> Myślałem, że schody. O. Kamizelka się przyda. Co, granata rzucił?
Ło, bo mi tu zrobili wjazd na chatę. Gdzie do Bonda? Do Bonda Anaconda. Ha, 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 ale poleciał. To było dobre. To było zajebiste. Yy, jeszcze gdzieś? No widzisz, tu strzelają, a ten... Aha, bo... Wow, ten raz na pewno granata rzucił. Eee, to ja petardy lepsze na Sylwestra kupuję. O, jeszcze tam mój któryś. Dobra. Tu czysto. Kalkulator? Nie, to telefon był. Dobra, tam cicho już. O, gdzie? Co tu się dzieje? Nie wiem, skąd strzelają. Tu jest tam jakiś... Przez szybę, spoko. To teraz pewnie tu. O, ha, przywitamy się od razu. Otwierajcie się drzwi! Myślałem, że jakiś chłop stoi za drzwiami i blokuje. Czasami tak bywało w starszych grach. To co to jest? Uuu. Dobra, save. I cięcie. I jedziemy dalej. Bo przedtem miałem problemy straszne, jak się gdzieś przypadkowo zabiłem. Wow! Kurczę, o, granaty mi zostawili. To będzie chyba jadka. Właśnie, sprawdzę sobie pod jedynką. Czemu nie mogę zmieniać broni pod numerami? O, dobra, dwa granaty. Jeden to jest chyba jakiś oślepiający. Dobra, nieważne. Może się obędzie bez. Hmm. To może snajpera. Na przegląd terytorium. Tfu, terenu. A czysto, cholera. No nic. Gdzie ja w ogóle jestem? Tutaj mam iść? Halo? Już mi się wydaje, że tam jakiś typ stoi. Nie, dobra. No, wyłączaj się. Wyłączaj się. Ale co, to ja chyba już tu też byłem. Kółko zrobiłem do cholery. Nie. Nie. Coś źle chyba wyszedłem w takim razie. To od razu sobie amunicję wezmę. Określ ten samolotu. No to spoko. To jest hangar, tak? Coś może po prostu źle poszedłem, ale nie wydaje mi się.
Zaraz chyba znowu przytnę i będę szukał odpowiedniego wyjścia. Bo to nie może tak być, że będę łaził jak głupi. Tam chyba trzeba przejść. Tylko jak? Po tych? Nie da się wyskoczyć. O, jest dobrze. O, a wy co tu? Obciągacie sobie, czy jak? Pedały. O, granat. Do rury wchodź, do rury. Uuu, Matrix. Takiej fazy się nie spodziewałem w tej grze. Spoko, bo tu mi kolega odlatuje. Coś ty chłopie brał. O kurwa mać, nie, ta gra jest zajebista. Uuu. Nie, to jego dusza pewnie była i odchodziła w niebiosa. Czemu ten karpin się tak przycina z początku? To tak tu, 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 tu. Dobra. Mhm. Mhm. Uuu. Jest ktoś tu, nie? Myślałem, że znowu ktoś wyfrunie. Pokaż łebek. Dzięki. Popatrzę, nie ma. Dobra, czasami się chowają jakieś duperele w starych grach za takimi skrzyniami czy coś. Co tak chrapie? Nie, to mnie chyba w głośnikach coś. No, znowu niespodzianka.
James, nearly to the primary hangar now. I'm making a break for it.
Check that hangar, Zoe. We need to find a way out of here.
Siema, siema. Dobra, chyba dobrze wszedłem, ale jeszcze sprawdzę te drzwi. Co tu mamy? No, idzie. Jest hangar, zamknięte. Dobra. To śtupiemy tu. Sztup, sztup. Znowu ktoś. E, tu ich więcej. Cicho. No jejku, to się trzeba będzie z nimi pierdolić tyle. A, za daleko są. Trzeba bliżej podejść. Uuu. Przycisnąłem sobie akurat przeładowanie. O, umieraj, biały knocie. Cicho tam. Co tak buczy znowu? Jakiś generator czy coś? Gdzie ty strzelasz w mnie? Ja tu stoję, za tobą. Co za półgłówki. Tam jakiś gość. Ty, ja mam granat, rzucę sobie, a co? No tam niech będzie. O, co tak lekko poleciało? Co to kurwa jest? Nie, no to... Żałosne te granaty są. A ten? No.
O kurna, jeszcze mnie oślepił. Już gorzej jak w Counter Strike'u. Tamten padł. O, na styk dostał ostatnim nabojem. Jeszcze jeden. Co za mato, rzuca granatem, jak dostaje serię. To dobra, chyba tutaj idziemy. Czy tutaj jeszcze coś jest? Zamknięte, dobra. To jedyny słuszny cel tu. Dobra, to znów sobie przysejwuję przed drzwiami i przytnę. Żeby nie było. Dobra. No nie mów, że stał przed drzwiami, tylko czekał, aż wejdę. Co za matą. Co my tu mamy? Śrubki, pierdoły. Rozwalamy to. Hop. A, jeszcze sobie przeładujemy tak. Trochę jeszcze raz hop. Dum, dum, dum. No, jest jakiś samolot. Ha, dobra. Czuję, że będzie koniec.
Drake's private plane. Get this plane onto the runway. I'll cover you from the radar tower.
O kurde, długi ten odcinek coś. Przedostać się do wieży radarowej z dobrym polem widzenia. Zabijając każdego, kto będzie przeszkadzał. Do tego nie wsiądę, tak? Dawać snajperę. Bo tu kolega... Ale żeś dostał. Jeszcze jest ktoś? Nikogo nie widzę. U. Strzelają, tylko nie wiem z której strony. A tu jednak są jakieś gagatki. Tu nawet nie trzeba mierzyć w, w, w dowolną część ciała. Byle gdzie strzelę, to padają. Dobra, to chyba tu mam iść, nie? Bo co? Zobaczymy, zobaczymy. Amunicję sobie zbiorę. Zbieram. A gdzieżeś jest? Dobra. Kurna, to tędy znowu zaś. Broń agenta. Dobrze, tylko na górę bym wyszedł może. Samą. Da się wyżej? Nie da się, dobra. Co jest, kurwa? A tam są łomy. No, żeby się tu granatem nie dorzucił. A teraz to ich zmiotło. Gdzie ona w ogóle jest? A tam są... Ja strzelam tam jak głupi. Co jest grane, no? Odlatujże, kobieto.
Ty to już nie wiem, do kogo mam strzelać. Słuchaj, że na dół. Już wsiadasz? Dobra, to teraz tu postrzelam. Co tam to jest?
The plane is taking damage. Help me out, would you?
Aha, no zamknij ryj, przecież strzelam cały czas. Może ja do niej mam iść po prostu, nie, nie obczaiłem tego. No, wsiadasz? To ja, ja też mam wsiadać? Chyba też, nie.
Plane is fueled.
Co ona? Kurwa. Sama leci?
Fuel pressure good.
A to spadaj.
Hydraulics appear to be functional. All systems go. Here goes nothing.
Gdzie jest w ogóle pas startowy?
Okay, James, fire's lit. I'm going to taxi. Just make sure it's clear out there.
Pilnuj samolotu pilotowanego przez agentkę. No to spoko, nie? Tylko nie wiem, gdzie jest pas startowy. Bombo. Patrz, co zamatał. No do mnie to już nie strzelał.
Meet me on the tarmac. We won't have much time. And watch those fuel tanks.
Ucieknij samolotem. No spoko, tylko... Muszę tam dodryndać, tak? Ojejku, dobra, chyba to będzie za chwilę koniec misji, jak odlecimy. Więc ja już się z wami żegnam. Cześć, ty jesteś. Sorry, że to za taki chaotyczny odcinek. No ale tak wyszło. No czekaj, że z tym samolotem na mnie. Co za głupia cipa.
Hurry, James.
Nie Jamesuj mi tu. <laughs> No przecież nie będę biegł za samolotem, mam biegł.
Last call, James. I don't know how much longer I can hold this thing together.
Nie ma tam przecież nikogo, co by, do kogo by strzelać. Nie, no masakra. Ty, no halo, a ja to co? Ucieknij samolotem, no to... No i co jest? Nie udało się uciec samolotem, no przecież mnie szlak trafi. Quick save'a robię. Tylko nie wiem, który to był quick save, ten. No nie, no nie, przecież mnie tu trafi. Co jest grane? Zajebiście. Zajebiście.
Drake's private plane.
Dobra, to już przeklikam.
Dobra, zamknąć japę. Przedostań się do wieży radarowej jest dobrym polem widzenia, zawiąz każdy, kto będzie przeszkadzał. Wieża radarowa. To jest to, tak? Ciach. Broń agenta, broń agenta. Dawać mi ten karabin. No. To już tak do mnie łoi znowu. Haha! Nie, to było znowu świetne. No ileż ich tu będzie do cholery. I co, już wszyscy? Ona natankowała ten, to paliwo? Jeszcze tam ktoś bezczelny. Dobra, chyba wszyscy. Więc pieprzę stąd i spadam. Jeszcze ktoś strzela, ale to już go z dołu zdejmę. Wypierdalać. I co, i co? Długo jeszcze tego? Zmienimy sobie broń na coś z bliskiego dystansu. Jeśli znowu ucieknie, to ją szlak trafi chyba. Już patenkowane? Zaraz łebki się pojawią, o. Już jakiś burak jest. Da się zamknąć te drzwi? Dobra, ona wsiadła. A ja?
Plane is fueled.
Kurwa.
Fuel pressure good.
Noż cholera jasna.
Hydraulics appear to be functional.
Pierdalaj.
All systems go. Here goes nothing.
Może mam odepiąć, odpiąć to.
Okay, James, fire's lit. I'm going to taxi. Just make sure it's clear out there.
Broń samolotu pilotowanego. No dobra, pilnuję. I co? Nie, nie, za chwilę mnie trafi. Jak mi teraz u mnie ucieknie, to mnie chyba porpierdoli.
Kurwa, no nie. To są jakieś jaja. Uciekł samolotem, no to dobra. To czekaj na mnie. Czekaj, że kobieto, no. No, wreszcie udało się.
Welcome aboard.
Set course for the Swiss border. We have to get the guidance chip into safe hands as soon as possible.
Dobra, to dziękuję wam za ten odcinek. Sorry, trochę przedłużałem. Niepotrzebnie. No, ale tak wyszło. To widzimy się w kolejnym odcinku po prostu. I do zobaczyska. Pa, pa.
Bond.